Witam, dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję zegarek pilot stylizowane na polskie siły zbrojne. Są wmontowane do niego szachownice. Szachownice widać na szlufce, na pasku. Na pasku one są wygrawerowane w technice laserowej, co zapobiega jakby ich wycieraniu, gdyż jest to element na stałe wypalony w tym pasku. Pasek jest ze skóry naturalnej, bardzo mięciutki, fajny pasek, fajnie się nosi. Mam już kilka takich, działa to naprawdę świetnie. Sam zegarek jest to tak zwany składak, bo trudno mówić, żeby to była pasówka. Jest to składak, dlatego że jest poskładany z nowych części, nowa tarcza, nowe wskazówki i nowiutki mechanizm. Mechanizm jest to Seagull S T trzydzieści sześć. Są różne typy tego mechanizmu, są też lepsze i gorsze. Ja mam akurat i stosuję ten mechanizm z mikroregulacją. Dość dobry mechanizm, dość dobrze chodzi. Na końcu filmu pokażę, jak sprawdzić właśnie jakość mechanizmu, czy to dobrze nam działa, dobrze tyka. Oczywiście nie sprawdzimy wszystkiego, ale jakiś tam pogląd na całą sprawę będziemy mieć. Zegarek oczywiście jest mechaniczny. Na innych moich filmach możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób powinno się zegarek nakręcać, czego nie robimy, a co robimy, na co trzeba uważać. Tak on wygląda. Koperta ze stali nierdzewnej, szkiełko utwardzane z antyrefleksem. Koperta ze stali nierdzewnej to jest dość ważne, bo nie będzie nam się wycierać, nie będzie, oczywiście jakieś drobne ryski powstaną, natomiast będzie można zapolerować. Nie będzie takiego efektu, że na rogach gdzieś tam jest powycierane, uszkodzone i tak dalej. Pasek oczywiście to jest tak jak spodnie, po prostu zużyją się, no to wymieniamy. Z paskiem jest to samo. Koperta jest zakręcana. Oczywiście uszczelka. Uszczelka, zwykle wkładam uszczelki na takiej dodatkowo zwilżając je powiedzmy lekko taką pastą specjalną silikonową, po to, żeby jednak ta uszczelka się ładnie w, w miejscu, które jest na nią przeznaczone, żeby ona się ładnie ułożyła i żeby ładnie doszczelniła. Koronka również jest szczelna, zegarek jest wodoodporny, pyłoszczelny. No, ładny zegarek. Myślę, że długo ładnie będzie funkcjonował. Teraz pokażę, jak taki zegarek można sprawdzić. To jest urządzenie, które się nazywa chronokomparator albo timegrapher. Takie urządzenie jest to tak naprawdę bardzo wysokiej jakości dobry mikrofon, który słucha, co się tam dzieje wewnątrz w zegarku. Jak sobie go włączymy, A teraz jest włączony. Pokażą nam się tam jakieś... Najpierw się oczywiście pewnie kalibruje, czy włącza, uruchamia. Jest teraz uruchomiony. Zegarek wkładamy do wcześniej opisanego przeze mnie mikrofonu. Po, po włożeniu zaczyna się odczyt. Ten odczyt tutaj widać. Generalnie im prostsza kreska, tym jest lepiej. Ta kreska świadczy o tym, że, że zegarek chodzi w miarę równo. Jest różnica w wahaniach balansu zero zero. Zawsze przeważnie on jest teraz nakręcony do pełna, dlatego odrobinę śpieszy. Natomiast jak sprężyna będzie schodziła ku końcowi, zegarek troszeczkę zwolni i nawet może zejść troszeczkę poniżej. To jest średnie, powiedzmy, przyspieszenie zegarka, czyli to jest trzy sekundy na dobę, czyli bardzo dobre. Amplituda dwieście siedemdziesiąt cztery, odrobinę za mała jak na nowy mechanizm, natomiast wydaje się być wystarczającą. Na pewno ten zegarek długo i dobrze będzie, będzie chodził. Kąt wychylenia balansu i częstotliwość uderzeń. I to w zasadzie tyle, co TimeGrapher nam pokazuje. Generalnie to, co powiedziałem, prosta kreska, równy chód zegarka. Jeszcze nie jest ta kreska idealna, ale myślę, że to jest wystarczające. Ten zegarek też długo leżał, nie chodził, więc tak samo w ogóle amplituda i prędkość, on troszeczkę przyspieszy i amplituda też prawdopodobnie nam się zwiększy, jak on chwilę pochodzi. Zegarek możemy sprawdzać dzięki temu urządzeniu w różnych pozycjach, czyli układając go w ten sposób, możemy go przekręcić w ten sposób. Wtedy nam się troszeczkę odczyt zmienia. Generalnie dobry zegarek, powiedzmy, w każdej pozycji powinien nam funkcjonować mniej więcej jednakowo. Jak, jak oczywiście go obracam, to tam ten, ten odczyt czy ten wykres troszeczkę nam się zmienia, co jest rzeczą oczywistą i normalną. Natomiast właśnie dzięki temu urządzeniu możemy sobie go poobracać. Możemy go obrócić również do góry nogami. Wtedy widać, tu widać w, przy obracaniu, jak tam się coś potrzęsie, czy inne dźwięki wpadają, wtedy jest ten, no widać na, na e, brzuszku, że tak powiem, zegarek chodzi całkiem zupełnie i całkiem przyzwoicie. Na pleckach troszeczkę gorzej. Tutaj ta linia jest prawie że prosta. Te siedem sekund na dobę to jest, tak jak mówiłem, zupełnie rzecz normalna. To w zasadzie tyle na dzisiaj. Piękny zegarek, ładnie poskładany, stylizowany pilot. Myślę, że długo i dobrze będzie działał na czyimś nadgarstku. To tyle, dziękuję.